Tak, tak, oczywiście regulamin przewiduje takie przerwy. Zawodnicy podczas takiego wyścigu no jednak męczą się, jest, jest potrzebna chwila na złapanie kilka głębszych oddechów, na ściągnięcie tego kasku i przygotowanie sprzętu, by silnik troszeczkę mógł ochłonąć, by można było dolać metanolu, czy poprawić tam bieżące, chociażby wymienić filtr powietrza, który jest najczęściej zalepiony po walce na takim torze.
Patryk Hougaard już pod taśmą. Jako ostatni tu przyjedzie Janusz Kołodziej, bo są także rywale z drużyny Marmy Polskie Folie. No to po kolei. Niebieski kask to Martin Vaculik. Obok niego w białym pojedzie Patryk Hougaard, potem w czerwonym Davey Watt, no i w żółtym Janusz Kołodziej. Bardzo ciekawa konfrontacja, kolejna ciekawa konfrontacja Watta z Kołodziejem. Na pewno Kołodziej pokazuje, że ma dobrze przygotowane motocykle, że potrafi tu jechać szybko, że zwłaszcza ten z tego czwartego toru umie wykorzystać geometrię tego toru, żeby startując spod taśmy na wirażu już szybko przycinać.
Tak, tak, on tutaj bardzo ładnie wykonuje ten manewr przycięcia, zejścia w krawężnik. To ten motocykl, który ma styl jazdy Janusza, jest właśnie takim stylem dynamicznym. Motocykl, który, motocykle, które ma dopasowane, też pozwalają mu na to, bo każdy motocykl dobrze reaguje na tego typu manewry. Janusz ma to dobrze spasowane do siebie i widać efekty, kiedy przycina, potrafi przejść zawodnika na prostej, który się nie spodziewa go nawet pod swoim lewym łokciem.
A zatem za kilkanaście sekund rozpoczniemy rywalizację w dwunastym wyścigu dzisiejszych zawodów. Zawodnicy już pod taśmą, jest zgoda sędziowska na start i poszli. Janusz Kołodziej mocno, Davey Watt o pół koła za zawodnikiem z Tarnowa i Janusz Kołodziej na prowadzeniu, ale ściga go Davey Watt, ależ mocno teraz poszedł po szerokiej. Watt widać, że ma dobrze przygotowane motocykle, że jest szybki. Kołodziej znów o pół koła, tam chyba troszeczkę przeszkodził swojemu koledze Martin Vaculik. Kołodziej prowadzi przed Wattem, Vaculik trzeci, na czwartym miejscu jedzie Patryk Hougaard i on w tej stawce już się nie liczy. On przyjedzie na szarym końcu tej rywalizacji, a Janusz Kołodziej mknie po trzy kolejne punkty, ale to jest wyścig na remis, a więc za mało dla Tarnowian, jeśli liczyli na to, że uda się tu odrabiać punkty.
To jest, to jest cały czas za mało. Sześcioma punktami w dalszym ciągu Tarnów będzie przegrywał przy tym, przy tym układzie, jaki teraz widzimy w wyścigu.
A Davey Watt po raz kolejny pokazał, że próbował walczyć. Janusz Kołodziej ma jednak piekielnie szybkie motocykle.
Próbował walczyć, by tutaj być może była jakaś rozmowa z Davidem, było widać zaangażowanie mocne, wręcz takie ciasne sytuacje z Januszem.
Janusz Kołodziej, Davey Watt, potem Martin Vaculik i na końcu Patryk Hougaard. trzy do trzech, trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech po dwunastu wyścigach.
No tutaj dla Tarnowa sytuacja jest coraz bardziej zła, dlatego że zostaje w tym momencie trzy wyścigi. Trzeba odrobić sześć punktów i zrobić przynajmniej jeden, aby wygrać ten pojedynek. Czyli tak naprawdę siedem.
No ale Rzeszowianom także widać, że bardzo zależy na tym, by zwyciężyć tutaj i to wygrać jak największą różnicą punktów, by za tydzień w Tarnowie.
Tak, bardzo dobry start Janusza z tego właśnie czwartego pola, spod samego ogrodzenia. Wykorzystał ten pas przyczepniejszy. E, tutaj napędził się Davey Watt, mam powtórkę, zrównając się z Januszem w pewnym momencie w prostej.
Ale Janusz, trzeba tu zwrócić uwagę, drodzy Państwo, że wyszedł Kołodziej z tego startu najszybciej, że był o pół koła przed wejściem w wiraż już przed Australijczykiem.
Widzimy. Tak. Tak, i ściął bardzo taktycznie, bardzo dobrze, ścinając w krawężnik, jakby paraliżując szyk jazdy zawodnikom z Rzeszowa. Oni musieli motocykl wcześniej wyłamać.